Pianownica, najwyższy model, stworzona z butelki po szamponie.
Typowo pod K T M-y. To są gadżety, proszę państwa. MacGyver się kryje.
<laughs> Dokładnie.
Ale uważaj na błotnik.
O rany, a, ale tu brudno.
Synek, synek, nie ma takiego rwania, ale dwudziestka. Nie takie Coco Jumbo, proszę państwa. Wszystko z widoku gry komputerowej. Odpalamy Call of Duty.
Pozdro dla Enduro Harakiri. Zębatka po stu godzinach wygląda jak ząb Neptuna. Musisz umyć. Ty, poprawiła się jakość.
Stój, bo strzelam.
Panie, powiedz mi panie, czy to się tutaj ten olej wlewa, czy do boku? A w ogóle cytołek z tych komentarzach tam u Reziego, że to ponoć, żeby wyjąć tą pompę tu. Tego wtryskiwacza tam na, na te cylinderki. No, żeby do baku robić mieszankę tutaj bezpośrednio. O nie wiem, tak ze słyszą, nie? I cytą.
Jacek miał kiedyś taki skuter na wsi piętnaście lat temu i my wyjęli te, te wtryskiwarki. <clears throat> Ten, no bo myśmy przeczytali komentarze, że podobno w tych T P I-kach to trzeba wyjąć to mieszadło tutaj spod baku, nie? No, bo inaczej się silnik zatrze. I troszkę wydygałem. I chyba zdemontuję tutaj to. O, tutaj. Ten, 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 ten taki wlewak tu. Nie wiem, jak to się nazywa, czy to, czy to pompa, czy to, czy to dozownik. No i to będziemy demontować i będziemy gaźniki zakładać.
To jest ta, tak, a kolega mi mówił, akrapawic.
Srakrapowic. Wystarczy naklejkę nakleić i już plus pięć koni.
A tą tutaj y, końcówkę to Tubli zrobił, no. Tak mi się by to takie my kupili, no to jakie no to?
Tublis i Mitas X T siedem pięć cztery.
To tak delikatnie nacinana.
Najlepsza opona.
Wedle własnego widzimisię.
Bieżnik trochę poprawiony względem seryjnej opony. Polecam, kratki naprawdę dużo dają. Ja ich nie założyłem i później umyć to, to schodzi z dwadzieścia minut więcej.
A dzisiaj postanowiliśmy zrobić sobie zajebistego cheata, bo cały tydzień trening i dietka, także dzisiaj trzeba coś podjeść.
Jak myślicie? Piszcie w komentarzach, czy <laughs> trzeba usunąć dozownik, czy nie? Bandido! To jest naprawdę Ludwik? Wygląda jak masło.
Ucuj berło. Ale już nie mogę, boli mnie ręka. A co mnie to obchodzi? Lecisz maleńka.
O kurde. Zatrzymała mnie policja w ogrodzie.